Cześć! Z tej strony Joanna Łagan, trenerka mentalna. Chciałabym poruszyć kwestię toksycznego wstydu. Wstyd to uczucie, które zna, myślę, że każdy, bo nieraz w życiu zdarzyło nam się spłonąć ze wstydu, kiedy popełniłyśmy jakiś błąd albo po prostu jakąś zwykłą gafę. I taki błąd sytuacyjny może się zdarzyć każdemu, bo wszyscy popełniamy jakieś błędy, no i to jest coś normalnego. Problem zaczyna się wtedy, kiedy wstyd utożsamiamy z nami, że my jesteśmy tym wstydem. To, jak się poruszamy, to, jak mówimy, to, kim jesteśmy, to, jak się zachowujemy, wstydzimy się same siebie i to nie jest normalne. To jest coś, czego zostałyśmy tak naprawdę nauczone. Kiedy? No wiadomo, w czasach dzieciństwa. Rodzimy się jako dzieci, które są taką otwartą księgą, które, w których można zapisać wszystko. Radosne dzieci nie boją się niczego, chcą poznawać świat. Ale dorośli ludzie, którzy otaczają nas w dzieciństwie, no trochę zmieniają to nasze podejście do życia i tak wpychają nas w takie kajdany tego, jak powinno być, jakie powinnyśmy być, jak powinnyśmy się zachowywać. I rodzice, którzy nie potrafią sobie radzić ze swoimi emocjami, czyli w szczególności ludzie, którzy stali się rodzicami w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, kiedy nie mieli dostępu do edukacji, w, jak, w jaki sposób wychowywać swoje dzieci, co jest dobre, co jest złe, popełniali mnóstwo błędów. To byli ludzie, to są ludzie, którzy nie radzą sobie ze swoimi emocjami, bo sami nie zostali tego nauczycie-, nauczeni. No i nie potrafili tego nauczyć nas, czyli swoich dzieci. I jeżeli rodzice nie, nie nauczyli cię radzić sobie ze swoimi emocjami, to ty masz teraz problem, jako osoba dorosła. To może być śmieszne, że coś, co wydarzyło się lata temu w naszym dzieciństwie, ma tak olbrzymi wpływ na nasze dorosłe życie, ale niestety ma i to można zaobserwować w swoim zachowaniu. Bo spójrz na to w ten sposób. Jesteś dzieckiem, biegniesz ulicą, przewracasz się, no i zaczynasz płakać, bo boli cię kolano. A podchodzi do ciebie rodzic i mówi: przestań beczeć, nic się nie stało. No i co sobie myślisz? No przecież płaczę, bo mnie boli. To jest normalne, płaczę, boli. A rodzic mówi: nie płacz, bo nic się nie stało. No i co ty sobie możesz myśleć? No jak to nic się nie stało? Przecież mnie boli. Ale on mówi, że nic się nie stało, a on jest twoim rodzicem i przecież on ma rację. Bo on ma nad tobą władzę, bo on wie lepiej, bo on jest starszy, bo on jest twoim rodzicem. No i tak sobie zakodowujesz. No nie wiem, co, co powinnam myśleć. Kolejna sytuacja. Niesiesz zupę.
No i niestety ulało ci się. No i podbiega matka, oczywiście z krzykiem, co robisz? Znowu ci się nie udało. Nic nie potrafisz zrobić. Jesteś beznadziejna. Jak ty sobie w życiu poradzisz? No i co? Wylałaś zupę? Jesteś nieudacznikiem. I co sobie zapamiętasz? <laughs> No jestem nieudacznikiem, wylałam zupę. Popatrz, jakie by było zupełnie inne podejście, gdyby matka powiedziała ci, no trudno, wylało się. Posprzątaj, ale pamiętaj, następnym razem bądź bardziej ostrożna. Albo zobacz, żeby tej zupy było mniej w tym talerzu, jak będziesz niosła, bo wtedy będzie ci trudniej wylać, bo będzie tej zupy mniej, czyli jak będziesz szła, to się nie będzie tak kiwać i spokojnie doniesiesz całą zupę na stół. No i to są dwa zupełnie inne komunikaty. Popełniłaś błąd, wylewając zupę. No i okej, popełniłaś błąd, możesz się wstydzić, po prostu ci się ulało. Nie udało ci się donieść. Okej, przechodzimy do porządku dziennego. Natomiast jeżeli ktoś ci mówi, że jesteś beznadziejna, bo wylałaś tą zupę, to ty sobie to zakodowujesz. I popatrz, ile takich komunikatów otrzymałyśmy, jak byłyśmy małe. I to nie tylko o zupie czy o przewróceniu się, ale mnóstwo takich komunikatów. Wiesz, jak jest wiele kobiet, które się garbią dlatego tylko, że kiedy były nastolatkami, to ktoś głupio się śmiał z tego, że wyrastają im piersi. Ktoś sobie zażartuje, oj, coś ci tam rośnie. I po prostu rodzi się w tobie taki wstyd, że zaczynasz po prostu za- zakrywać ramionami ten swój biust, żeby go schować, żeby nie było widać. Bo jeżeli jesteśmy nastolatkami, to jeszcze nie czujemy tej swojej kobiecości, tylko chcemy być tak jak byłyśmy, dziewczyny. Ale dziewczyny dojrzewają i stają się kobietami. A jeżeli ktoś robi nam takie głupie żarciki, no to my zaczynamy się wstydzić swojego ciała. No i już zaczyna nam tam w głowie wibrować, nie? Jestem beznadziejna. I jeżeli tych komunikatów jest tak dużo, chociażby w klasie podchodzisz do tablicy, bo jest matematyka, twój <laughs> ulubiony przedmiot, no i oczywiście nie znasz rozwiązania i nauczycielka powie, wiesz co, z ciebie to po prostu nic nie będzie. Ty to się do niczego nie nadajesz. Siadaj. No to co ty sobie myślisz? Nie myślisz sobie wtedy e, zadanie z matematyki, którego nigdy w życiu nie wykorzystam, w żadnej sytuacji, nie jest mi do niczego potrzebne. To sobie tego nie pomyślisz, tylko sobie pomyślisz, jestem beznadziejna, nieudacznik. A wiesz, że nasze myśli o nas naprawdę nas definiują. Więc jeżeli cały czas myślisz o sobie źle, no to tak będzie. A rodzice i inni ludzie zrobili nam naprawdę olbrzymią krzywdę. Nieważne, czy świadomie, czy nieświadomie, bo to jest zupełnie inna kwestia. Ponieważ wbrew temu, co mogłabyś myśleć, nawet rodzice przemocowi chcą dla swoich dzieci dobrze.
A to, że im nie wychodzi, no to już jest inna kwestia. Więc jeżeli na przykład byłaś radosnym dzieckiem, no i tak lubiłaś sobie podskakiwać, zatańczyć, zaśpiewać i ktoś po prostu spojrzał na ciebie, jakby cię rozstrzelał na miejscu. Wiesz, że ludzie czasem nie muszą nic mówić, tylko wystarczy, jak na ciebie popatrzą, a ty jako dziecko jesteś bardziej wyczulona, bardziej czujesz, bo wszyscy ludzie czują, a dzieci tak szczególnie. I ty spojrzenie obcej osoby potrafisz doskonale odczytać. A wiesz, jak dużo jest nieszczęśliwych ludzi, którzy nie mogą znieść tego, że ktoś inny czuje radość, że się uśmiecha i że się raduje. No i właśnie tacy ludzie zabijają te dzieci tym wzrokiem. No i tobie też może tak zostać, że wstydzisz się okazywać radość. Wstydzisz się okazywać swoje emocje, bo nie wiesz, jak je okazywać, bo nikt cię tego nie nauczył. A może jesteś osobą, która po prostu wybucha, wybucha złością, bo też nie potrafisz radzić sobie z tą złością, bo też cię tego nikt nie nauczył. Jeżeli w domu rodzice kazali ci być cicho, jeżeli nie pozwalali ci podnieść głosu, jeżeli po prostu nie mogłaś tych emocji wyrzucić z siebie, tylko musiałaś je tłumić w sobie, to jako osoba dorosła bardzo często jesteś osobą, która po prostu wybucha, jak wulkan eksploduje, kiedy w końcu trzyma, trzyma i już nie wytrzymuje, tylko musi to z siebie wyrzucić. I na to trzeba naprawdę zwracać uwagę, bo to nie jest coś, co nam się przytrafiło. To jest taki schemat, który znamy z dawnych czasów. To wiesz, dla nie- niektórych osób może się wydawać, no śmieszne, nie? Jak, jak te moje lata dzieciństwa mogą mieć wpływ na moją dorosłość, przecież ja jestem teraz dorosła. Owszem, jesteś dorosła, ale masz w sobie to wewnętrzne dziecko, którym trzeba się zaopiekować. Jeżeli ono nie było zaopiekowane w czasach dzieciństwa, to ono potrzebuje opieki. Tu, teraz, natychmiast. Jeżeli nie będziesz opiekować się swoim wewnętrznym dzieckiem, to ono będzie wychodzić z ciebie przy każdej kłótni. Przy każdej kłótni ze swoim partnerem, przy każdej dyskusji ze swoim dzieckiem będzie wychodzić z ciebie to twoje dziecko. Jeżeli zaczniesz to zauważać, to już jest naprawdę połowa sukcesu. A jeżeli zaczniesz nad tym pracować, to będzie naprawdę idealnie. Pierwsze, co się robi z takim toksycznym wstydem. Oddzielamy sytuację od siebie. To sytuacja była zła, nie ja jestem zła. Popełniłam błąd, jestem człowiekiem, mam prawo do popełnienia błędu. Ja nie jestem błędem. Popełniłam błąd. To jest zupełnie coś innego.
Możemy się wstydzić naszej przeszłości, możemy się wstydzić, w jakich warunkach dorastałyśmy, możemy się wstydzić naszych rodziców, możemy się wstydzić, nie wiem, że był alkoholizm, że było biednie w domu. Możemy się tego wszystkiego wstydzić, ale zdajmy sobie sprawę z tego, że my nie miałyśmy wpływu na nasze dzieciństwo. To, co nam przekazali rodzice, to była ich rola. To oni mieli nas czegoś nauczyć. To nie jest nasza wina, że oni nas nie, uczy, nie nauczyli. No i oczywiście nie chodzi o to, żeby tam iść i teraz ich gnębić, że nas nie nauczyli, tylko chodzi o to, żeby teraz w dorosłym życiu pracować ze sobą i uleczać te nasze rany z dzieciństwa. Wybacz sobie, bo to jest naprawdę super ważne. Wybacz sobie. Wybacz sobie, że nie miałaś wpływu na swoje dzieciństwo. Bo nie miałaś, mia- byłaś tylko i wyłącznie dzieckiem. Nie miałaś na wiele rzeczy wpływu. Wybacz sobie, że nie wyglądasz jak, nie wiem, top model. Wybacz sobie. Nie ma ludzi idealnych. Pomimo tego, że jakie zdjęcia oglądasz na Insta, nie ma ludzi idealnych, to jest wszystko Photoshop. Filtry, światło i tak dalej. Jeżeli chcesz coś zmienić, to jest duże prawdopodobieństwo, że będziesz mogła to zmienić. Jeżeli to się da zmienić. Niektórych rzeczy się nie da zmienić. I trzeba je po prostu zaakceptować. Nauczyć się akceptacji samego siebie. Jeżeli wstydzisz się czegoś tak strasznie, strasznie, to zaskoczę cię, ale najlepszym rozwiązaniem jest zacząć o tym mówić. W szczególności osobom, którym ufasz. Zacznij o tym mówić, żeby zobaczyć, że inni ludzie mają trochę inne spojrzenie na ten twój, na to twoje coś, czego się tak strasznie wstydzisz. Poza tym, jak w końcu to powiesz, to jest to tak uwalniające, że możesz sobie nawet nie pomyśleć, że poczujesz aż tak olbrzymią po prostu ulgę, jak to wyrzucisz z siebie. A wiele rzeczy, które nam się wydaje, że są straszne i powinnyśmy się ich wstydzić, dla innych ludzi tak naprawdę nie są. A obcy ludzie, którzy nam źle życzą, to nie są dla nas naprawdę istotni. Czyli po pierwsze, zwróć uwagę na swoje zachowanie. Czego się wstydzisz, w jakich sytuacjach się wstydzisz i zacznij sobie przypominać, skąd masz ten wstyd. Drugie, obserwuj swoje myśli, co do siebie mówisz, w jakim języku do siebie mówisz, kto tak do ciebie mówił, bo ty sobie nie wzięłaś tego z księżyca. I po trzecie, Wybacz sobie. To jest najważniejsze. Wybacz sobie i bądź dla siebie dobra. Traktuj siebie dobrze. Wszystkie złe myśli, które przychodzą do twojej głowy, są tylko myślami, więc jak one przychodzą, nie poświęcaj im uwagi. Przyjdą i wyjdą i niech sobie idą wolno. Ty koncentruj się na sobie. Ze sobą będziesz do końca życia. Jak możesz się wstydzić tak wspaniałej istoty, jaką jesteś? Jesteś wspaniałą istotą, bo każdy z nas jest wspaniałą istotą. Tylko nie każdy potrafi to odkryć, albo zajmuje nam dużo czasu, żeby to odkryć. A to jest naprawdę świetna droga. Więc odkrywaj, że jesteś wspaniałą istotą. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.